Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Piotr zbliżył się do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat wykroczy przeciwko mnie? Czy aż siedem razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem i tak dług odzyskać. Wtedy sługa upadł przed nim i prosił go: Panie, miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad tym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy ów sługa wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który był mu winien sto denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj, coś winien. Jego współsługa upadł przed nim i prosił go: miej cierpliwość nade mną, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz odszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy widząc, współsłudzy jego widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego wezwał go przed siebie i rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swym współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniesiony gniewem pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu całego długu nie odda. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, jednym z ciągle aktualnych słów było, jest i chyba na długo pozostanie słowo dialog. Dialog zalecany jest wszędzie, na każdym odcinku społecznego, rodzinnego, ludzkiego życia. Potrzebny jest w rodzinie, potrzebny jest w szkole, potrzebny jest w zakładzie pracy, potrzebny w sąsiedztwie, na ulicy. Krótko mówiąc, wszędzie tutaj, gdzie pojawi się człowiek. Dialog prowadzą strony, które dzielą różnice ideologiczne, polityczne, zawodowe, religijne. Jednakże przychodzi taki moment i bywają takie sytuacje, kiedy dialog staje się niemożliwy, gdzie żadna ze stron nie chce albo nie może ustąpić ze swojego stanowiska. I w takim wypadku pozostaje już tylko tolerancja. My jako naród, jako Polacy szczycimy się tym, że byliśmy zawsze tolerancyjni, że inkwizycja to nie u nas, że inkwizycja to nie u nas, nie w naszym kraju, nie w naszych rodzinach, nie w zakładach pracy. Inkwizycja to nie u nas. Ta tolerancja, moi drodzy, potrzebna jest nie tylko w spotkaniach na szczycie, w spotkaniach rządowych, ale jeszcze bardziej potrzebna jest w codziennych międzyludzkich kontaktach. I ta tolerancja nosi wtedy nazwę wyrozumiałości. My wszyscy żyjemy w jakiejś wspólnocie, większej czy mniejszej, i każdy wnosi do tej wspólnoty cały kapitał swoich przymiotów, swojego dobra, swoich przedsięwzięć, pośród których nie brakuje potknięć, nie brakuje błędów, nie brakuje wad. A naszą najczęstszą postawą wobec czyichś upadków, czyichś słabości, czyichś błędów, wad i naszą pierwszą reakcją na nie jest surowa ocena, surowy sąd, który zazwyczaj potrafi kończyć się potępieniem.
Błazen Królewski Stańczyk w dowcipny sposób wykazał, że na świecie jest najwięcej lekarzy. Można jednak, moi drodzy, bez obawy ryzyka stwierdzić, że o wiele więcej jest sędziów i prokuratorów. Nie tych z gmachów sądowych, nie tych z sądowych ław, ale sędziów i prokuratorów w rodzinie, w sąsiedztwie, w zakładzie pracy, w takiej czy innej wspólnocie. Jest o wiele więcej. I trzeba sobie postawić pytanie, dlaczego tak chętnie oceniamy, dlaczego tak chętnie sądzimy czy potępiamy drugiego człowieka? Przyczyn chyba jest kilka. Najczęściej czynimy to wobec innych, aby tym bardziej jaśniały nasze osobiste przymioty. Żeby pokazać innym, że my jesteśmy lepsi, że wszelkie zło daleko jest od nas, że my byśmy czegoś podobnego nie zrobili. Równie często oceniamy, sądzimy, potępiamy dlatego, że w cieniu cudzych błędów, cudzych grzechów, cudzych słabości chciałoby się przemycić własne, o wiele większe i o wiele gorsze. Bo patrząc na cudze błędy, cudze potknięcia, samego siebie chciałoby się rozgrzeszyć w myśl fałszywej zasady wolno innym, to wolno i mnie. Widzisz drzazgę wokół brata swego, a nie widzisz belki we własnym oku. Widzisz daleko pod lasem, ale nie widzisz pod własnym nosem. I dlatego człowiek czyha na cudze potknięcia, cudze słabości, cudze błędy, ażeby je oceniając, ażeby je sądząc, potępiając, sam niejako okazał się sprawiedliwym w cudzysłowiu. Czyli to zło, które my oceniamy, które osądzamy, które potępiamy, nie jest w bliźnich, tylko w każdym konkretnym człowieku. A więc w tobie również. W tobie również. To dana jednostka jest niedobra i dlatego zło widzi u innych i o zło, które sama czyni, ocenia, posądza, potępia.
Jest takie opowiadanie. Otóż w czasach starożytnych pewien uczony został zaproszony w odwiedziny przez swojego kolegę. Nie mógł się długo zebrać, żeby pojechać w te odwiedziny, ale w końcu się zdecydował. Swoją podróż odbywa na osiołku. I nie chcąc stracić drogocennego czasu, pogrąża się w czytaniu naukowej lektury. Tymczasem osiołek jak to osiołek. Znudziło mu się iść dalej naprzód i w połowie drogi zawrócił. Wreszcie podjeżdża pod dom i dziwi się, że nikt mu naprzeciw nie wychodzi. Kolega go zaprosił, ale nie wyszedł go powitać. Jaki ten kolega źle wychowany. A potem dalsze krytyki zachwaszczonego ogrodu, walącego się płotu, ruin ganku, niepomalowanych ścian, mieszkanie zawalone papierami, że nawet nie ma gdzie postawić nogi. Coraz to gorsze ma wyobrażenie ów uczony o swoim koledze. Nagle zaciekawia go książka, która leży na stole. Przecież kolega tego nigdy nie studiował. Szczwany lis chce mnie ubiec. Jaki podstępny, nigdy bym go o to nie podejrzewał. Na dodatek spostrzega jeszcze leżące swoje zapiski na stole. Tego już za wiele. I tutaj sobie ulżył, i to tak ostro sobie ulżył wobec swojego kolegi. I w pewnym momencie spostrzega, że jest u siebie we własnym domu. Zrozumiał, co się stało, że osiołek zawrócił i przywiózł go z powrotem pod jego własny dom. Widzisz, jak człowiek lubi oceniać, jak lubi sądzić, potępiać drugich, jak lubi robić rachunek sumienia drugiemu człowiekowi. Jak mu strasznie brak wyrozumiałości dla nich. A przecież to, co nas najczęściej denerwuje, co nas złości, to żadne wielkie grzechy czy przestępstwa. Ale powodem naszych przykrości są zazwyczaj rzeczy drobne, brak zastanowienia u kogoś, brak doświadczenia, brak uwagi, zrozumienia, lekkomyślność, brak przemyślenia.
Wiele drażniących spraw, moi drodzy, pochodzi po prostu z inności drugiego, z różnicy charakterów, upodobań, przyzwyczajeń i stąd nasze antypatie, stąd długa lista tych, których nie lubię. Ale i ci, według mnie niekochani, nielubiani, niesympatyczni, nieznośni, mają w moim życiu wyznaczoną rolę do spełnienia. Sergiusz Rabinin tak się modli. Dzięki Ci, Chryste, za ludzi, których nie lubię. Są oni dla mnie sprawdzianem, jak daleko posuwam się do Ciebie. Bo do Chrystusa można dojść tylko kochając, prawdziwie kochając innych. A miłość bliźniego polega właśnie na znoszeniu tych, którzy są nieznośni. Moje więc odniesienie do drugiego człowieka jest miernikiem mojego wzrostu duchowego. I na pewno o wiele łatwiej będzie mi znosić czyjeś błędy, czyjeś wady, czyjeś potknięcia, czyjeś niedoskonałości, gdy zastosuję wobec nich tę samą miarę, jaką stosuję wobec własnych błędów, własnych słabości, własnych grzechów, własnych wad. Bo kiedy mnie się coś nie udało, to tłumaczę to swoją słabością, brakiem doświadczenia, mówię, że się poprawię. Dlaczego więc na innych mam tak samo nie patrzeć? Dlaczego mam na innych tak samo nie patrzeć? Wyrozumiałość czy potępienie to sprawa całego nastawienia człowieka. Jeżeli szuka się zła, nawet się go dopatrzy u najświętszych. Jak się chce uderzyć psa, to kij się zawsze znajdzie. Jeżeli się chce znaleźć dla drugiego usprawiedliwienie, zawsze znajdą się ku temu racje. Nie chciejmy widzieć, moi drodzy, w drugim człowieku samego zła, tak jak to widział Sartre, kiedy mówił, że całe nieszczęście człowieka polega na tym, że istnieje drugi człowiek. W tym drugim człowieku jest na pewno o wiele więcej dobra, miłości i to dobro, tę miłość trzeba wydobyć.
A gdy już tak naprawdę chcę oceniać, chcę osądzać człowieka, to trzeba go najpierw prawdziwie kochać. Prawdziwie kochać, bo tylko wtedy mogę mieć pewność, że nie zrobię mu krzywdy. Następnie trzeba tego człowieka naprawdę znać. Trzeba wiedzieć o wszystkich okolicznościach jego czynu, a przede wszystkim o intencjach, co ma w zamyśle. A udowodnić komuś złą intencję, czy dobrą nawet, jest rzeczą bardzo trudną, bo najczęściej jej nie znamy. Nie znasz intencji swojego sąsiada, swojej sąsiadki, swoich bliskich, znajomych. Nie znasz, nie wiesz. Każdy z nas, jak tutaj jesteśmy, chce być dobry, chce być lepszy, aniżeli jest. Jeżeli ja tak opornie posuwam się na tej drodze, jeżeli inni muszą się męczyć z moimi wadami, z moimi wyskokami, znosić mój egoizm, to jakim prawem ja mam ich za to samo potępiać? Jakim prawem? Czyż nie jest tutaj miejsce na okazanie serca przyjaznego, gotowego pomóc? I chyba tylko na tej drodze staniemy się prawdziwymi naśladowcami Chrystusa. On wybaczył Marii Magdalenie, gdy wszyscy ją potępili. I podziwiać musimy Jego dobroć i wyrozumiałość, kiedy modli się na krzyżu: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Nie tylko prosi Ojca o przebaczenie, ale tłumaczy postępowanie, bo nie wiedzą, co czynią. Wreszcie Chrystus, moi drodzy, stanowczo zapowiada, że nasze odniesienie do ludzkich ułomności, do ludzkich słabości, do ludzkich błędów, wad będzie podstawą sądu i wyroku Bożego względem nas, względem każdej i każdego z nas. Nie sądźcie, bo taką miarą, jaką wysądzicie, i wam odmierzą. Niechże więc miara, jaką stosujemy wobec bliźnich, będzie jak największą miarą wyrozumiałości i dobroci.
Krzyż, ołtarz, wokół których się gromadzimy, niech przypominają nam, że Chrystus nas zbawił nie przez swoje sądy, ale przez miłość, przez wyrozumiałość i przez przebaczenie. I tej miłości, tej wyrozumiałości i tego przebaczenia On również od ciebie oczekuje. Słabemu Bóg pomocą, ślepy, chory, chromy, prędzej Boga złowi, niźli człowiek zdrowy. Szukasz Boga, On często schodzi po kryjomu i puka do drzwi twoich, ale rzadko w domu. Głośniej niż w rozmowach Bóg przemawia w ciszy i kto w sercu ucichnie, zaraz go usłyszy. Amen.